A więc teraz przechodzimy do drugiego etapu, do etapu smażenia.
Ładnie sterczy.
Nie, nie.
Świeżego powietrza oraz pilącą załogę. Przypominamy, że w paneli jest surowo na pokładzie, a wszystkie
Przygotowania do początku trwają. Proszę Państwa, zobaczmy, w jakim jesteśmy pięknym tutaj świecie polskim. I oczywiście serdecznie Was witamy.
Witamy na południu kraju.
Naszej ojczyzny Polski w takiej pięknej scenerii zieleni.
To jest. Dzisiaj nam towarzyszy słońce, a jak to bywa w Polsce, raz słońce, raz burza.
<laughs> Raz słońce, raz burza. Na szczęście burza była wczoraj, a dzisiaj pięknie zielono, słonko świeci i cieszymy się taką wspaniałą pogodą w Polsce.
Zielone sprzyja, zielone to wiosna, zielony to spokój, więc trzeba nazbierać energii.
Będzie taka krótka relacja, jak przeżywamy święta wielkanocne w Polsce, przygotowania od strony kuchni, jak to się właśnie odbywa w tym naszym pięknym kraju, w naszej ojczyźnie.
Krótko mówiąc, będzie to tylko migawka.
<laughs> Będzie to tylko migawka. A więc taki nietypowy vlog z takiego nietypowego naszego, można powiedzieć, tutaj
Krótka historia z życia wzięta.
Krótka historia o świętach wielkanocnych przeżytych tutaj w Polsce.
Tak jest.
A więc bądźcie z nami.
Bądźcie z nami, jedzcie z nami i świętujcie.
Z nami. <laughs> Zobaczmy. Przygotowania świąteczne trwają. Rosołek się gotuje. I co tutaj w tym rosołku jest?
Są kostki, to jest cielęcinki i kureczka.
A więc będzie pyszny.
A i jarzynki,
Tutaj przygotowuje się
sałatka.
sałatka. Za chwileczkę będziemy kroić. A tutaj odbywa się malowanie jajeczek. Muszę...
Ozdobienie jajek.
Ozdobienie jajeczek, tak? Tatko nazwał.
No bo to jak maluję, to musi to ozdobić, nie?
Tutaj przedstawiamy tata Antoni.
Siedzi lewus.
Siedzi lewus. Tata też powiedział, że jedno pomaluje.
A ja nie.
Zaraz się zabierzemy do...
Ja nie mam talentów malarskich. Jak namaluję, to by się jeździ koń uśmiał. Ja
No to się...
Wtedy przecież nie będziesz się nikomu chwalił.
No.
malarskich talentów nie mam żadnych.
To się podpisz na jajku, tak jak ten. Jak się podpisujesz i będzie twoje. Ja się potem podpiszę na drugim, mama na czwartym i będziemy mieli takie wyjątkowe jajka. No podpisz się.
A ja się nie podpisuję.
No jak pięknie jest pomalowane przez tatę Antoniego. Piękne jajko świąteczne. Wioletka już tutaj dopina ostatnich szczegółów.
A Wioleta widzę, że się staro strasznie, aż język i wychodzi czasami. <laughs> Jajka nie gadają choć.
Jak ci się, tatko, podobają nasze malowanki, jajka?
Nie.
Jakie twoje zdanie jest? Czy są ładne? I powiedz, które najładniejsze. Na pewno te twoje z podpisem.
A nie. Ta tu jest chyba najpiękniejsza w środku.
Te w środku.
No.
Tutaj Wioletka napisała Alleluja.
Alleluja też jest ładny, bardzo ładny. To alleluja i to w środku jest ładne.
A twój podpis na jajku?
Łe. Byle jaki.
Zrób jeszcze raz taką minę. Łe. <laughs>
Byle jaki.
Byle jakie.
Najprostsze jajko.
Zobaczmy, w polskiej tradycji przygotowuje się właśnie taki koszyczek,
Dziwni.
który będzie poświęcony. I co w tym koszyczku jest?
W nim będzie poświęcony, a koszyk nie będzie święcony.
I co w tym koszyku jest?
Chleb, kiełbasa, kawałek słodkiego,
Piękności, dobroci, same dobroci.
Babeczka.
sól, pieprz najważniejszy
Sól i pieprz.
i jajko.
Sól i pieprz same?
Tak?
Sól i pieprz też był.
Ten z tatowym podpisem daje. Trzy jajka zostały wybrane do poświęcenia. Zostało jeszcze tutaj
Jedną babeczkę taką proszę.
Wiem.
O, czyli na.
jedna babeczka. A w którym ty się to, tatko, urodziłeś roku?
Którym?
Pamiętasz jeszcze?
A już nie bardzo pamiętam. Podczas wojny się urodziłem.
No właśnie.
To już, a to są już, Wiola to już upiększyła ziemię
Tak.
do drugi ten. O, tu na tych nazbierać tylko takie grzyby.
A więc witamy was w tym pięknym miejscu w Polsce. Święta Wielkanocne. Zobaczmy, niesiemy koszyczek z darami naszymi do poświęcenia. I tak właśnie wyglądają święta wielkanocne w Polsce.
Zobaczcie, jaka Polska może być też piękna, wiosenna, zielona. Całą ekipą wracamy właśnie. Mamy poświęcone pokarmy. Tata odpoczywa.
To już ostatni zwinięty. Jeszcze go podłożymy. Miękutkie, a zgładziutkie.
Ile?
9 roladków nam wyszło.
A więc teraz przechodzimy do drugiego etapu, do etapu smażenia. Tak przygotowane nasze rolatki wkładamy do takiej brytwanki
Ładnie sterczy.
na rozgrzany olej. O, uwagamy, bo pryska.
No, ja myślę, że ładnie z każdej strony przyrumienią. Dodamy jeszcze jarzynkę, marcheweczkę, pietruszkę, żeby nam fajny sosek wyszedł. Się ładnie wszystko podusi, no to będziemy się degustować swoimi małymi roladkami. Teraz
Rolatki cielęce w naszym wykonaniu. Jak to jest ten? Mama i Syn Corporation. Zobaczmy, w jakim stadium są nasze rolatki. Jeszcze potrzeba im pół godzinki duszenia, podlewania wodą. Zrobi się taki sosik. Marchewka, pietruszka się rozpuści całkowicie. I na tym etapie się tutaj z wami żegnamy.
tak.
Do widzenia.
Do widzenia, pa, pa.
Życzymy smacznego. Pa, pa.
Życzymy.
Teraz powiedz, no, co tata mówi?
Tata zawsze chciał z miski jeść i nigdy z talerza.
Nie wiem.
I co mówił, że...
Nie pasowało mu talerz ani miska i no zawsze mówił, że z miski jeść i łyżkę by chciał mieć.
I od czego...
To było dobre jedzenie.
Jak to mówił, panie...
<laughs> Ja nie chcę się mówić.
Ale jak no? Jak to było ten? Panie Boże, zachowaj, tak?
Od tej talerzyka. No i gościna była, mama to zawsze opowiada, że była gościna, ludzie tak wcinają, wcinają, dobre je, dobre je, dobre je, nie, nie. Uuu, dobre my. Smakuje, smakuje, ale kosztuje. Wszyscy odłożył łyżkę.
No. <laughs> Co tu dzisiaj mamy?
Ojejku.
Eintopf.
Pyszne rolady, jej.
Eintopf.
Rolady cielęce. I zobaczmy, kluski śląskie, no bo na Śląsku. I kapustę nie modrą. No. No ale jest biała kapusta.
No tym razem jest biała kapusta.
I jeszcze jeden dzień.
Zarówno jak i powitanie, tak i pożegnanie jest piękne, kolorowe.
Jest na łonie natury, gdzie kwitną żółte
<laughs> Tulipany.
tulipany były, a tu są żółte mlecze.
Gdzie kwitną żółte mlecze. Z tego miejsca chcieliśmy się z wami pożegnać. Dziękujemy za wasz udział w tym naszym vlogu, za łapki w górę i do zobaczenia.
Mam nadzieję, że jajeczka smakowały, czekoladka nie weszła w boczki i żegnamy my z Tuski.
A więc cześć, do zobaczenia, pa pa.
Pa, pa, buziaki.
Buziaki Wiola przesyła.